Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki o działający dzwonek w Minecraft. Zapraszam do oglądania. Myślę, że to jest idealne miejsce do zbudowania tego dzwonka, a więc od razu biorę się do roboty. Na początku jeszcze Wam powiem, co będzie Wam potrzebne do zbudowania tego oto dzwonka. Do zbudowania tego dzwonka będzie nam potrzebny jakikolwiek przycisk, trochę sproszkowanego redstone'u, dwa przekaźniki redstone, dwa bloki dźwiękowe oraz dwa bloki złota. A więc na początku kopiemy dół dwa na sześć, dwa na cztery, przepraszam. Tak. Tak budujemy, jak ja, robimy to, co ja robię na ekranie, to co widzicie, oraz tutaj dajemy przycisk. To trzeba y, od razu sobie drzwi przeniosę, żeby ten przycisk na, nie otwierał tych drzwi. Ok, gdy już mamy to zrobione, kładziemy pod przyciskiem sproszkowany redstone. Ok, następnie kładziemy tutaj przekaźnik i go nie ruszamy. Potem tutaj i tutaj sproszkowany redstone. Następnie przekaźnik oraz nastawiamy go na ostatni tick, czyli tak. O tak to na razie powinno wyglądać. Ok. Oraz tutaj jeszcze sproszkowany redstone. Teraz kopiemy tutaj i w tym miejscu dwa bloki, bloki do dołu i kładziemy tutaj blok złota, a następnie na tym blok dźwiękowy. I teraz nastawiamy ten blok dźwiękowy na pięć y, tików, na pięć y, dźwięków. Tak można powiedzieć, a ten blok na dziewięć dźwięków. dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, i ten na dziewięć dźwięków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ok, tu już mamy nastawione. Yy, sprawdź, yy, sprawdzamy, czy działa. Jak widać i słychać, działa. Teraz jedynie nam pozostaje to zabudować piaskowcem czy jakim in, jakimkolwiek innym blokiem. To pamiętać, żeby nie zabudowywać tego piachem, bo wtedy to nie będzie działać, już próbowałem. A ja dziękuję już Wam za dzisiejszy odcinek. Zachęcam do subskrypcji kanału MCCraft, podajcie na Instagram MCCraft Official, na Discord Rycerze MCCraftu, na TikTok MCCrafty. Bardzo Wam tam serdecznie zapraszam, a ja tymczasem kończę. Do zobaczenia za tydzień w sobotę o godzinie siedemnastej. Cześć!